Proszę nacisnąć przycisk Power, aby włączyć e-rower. Naciśnij jednocześnie i Power, aż pojawi się interfejs DFN. Naciśnij, aby zmienić na DFY. Naciśnij Power, aby zapisać ustawienie. Odczekaj kilka sekund, aż ekran wróci do głównego interfejsu. Naciśnij przycisk zasilanie, aby włączyć rower elektryczny. Naciśnij jednocześnie przyciski I, aż pojawi się interfejs 01P. Naciśnij przycisk, aby przejść do interfejsu 02P. Naciśnij przycisk zasilanie, aby wejść w ustawienia kilometrów H lub MPH. 0 H 01 MPH. Naciśnij aby wybrać kilometrów H lub MPH. Długie naciśnięcie przycisku zasilanie zapisuje ustawienia. Proszę nacisnąć przycisk zasilania, aby włączyć e-rower. Proszę nacisnąć jednocześnie i aż pojawi się interfejs 01P. Proszę przytrzymać przez 15 sekund, aż interfejs się zmieni. Proszę długo nacisnąć zasilanie, aby zapisać ustawienie. Proszę nacisnąć, aby ustawić 5 bieg i przetestować maksymalną prędkość.